Witamy na kanale Solipska T V. Z tej strony Hanna Chmielewska, a po mojej lewej pani dyrektor Iwona Rydlewska.
Witam wszystkich.
I zapraszamy na krótką rozmowę odnośnie mm, szkoły, prawda?
No tak, po to się chyba tutaj spotkałyśmy.
<laughs>
Dziękuję bardzo za zaproszenie i chciałabym odpowiedzieć na kilka pytań, Haniu, związanych z naszą placówką.
Dziękuję pięknie. Dobrze, więc zacznijmy może od początku. Według pani dla kogo jest ta szkoła?
Haniu, ta szkoła jest dla takich osób jak ty.
<laughs>
Otwartych, uśmiechniętych, kreatywnych, tolerancyjnych, dla takich, którzy się lubią uczyć, no, ale też dla takich, którzy stawiają na wszechstronny rozwój. Na przykład myślą też o tym, żeby doskonalić swoje umiejętności społeczno-emocjonalne, pracować na rzecz innych, na przykład w samorządzie czy wolontariacie, albo dbać o swój rozwój fizyczny. Także osoby, które chcą rozwijać się wszechstronnie, bardzo mile są widziane w progach tej szkoły.
Bardzo się cieszymy i mam nadzieję, że każdy z tutaj wymienionych osób, który w jakikolwiek sposób do kategorii się pewnej <laughs> zalicza, że tak powiem, chociaż wydaje mi się, że bez kategorii również wszyscy będą.
Jasne, każdy może spróbować, prawda?
Dokładnie, więc każdy, który poczuł się zaproszony, myślę, że ma naprawdę szansę odnaleźć się w naszych progach. A moim kolejnym pytaniem jest, gdyby Pani mogła wymienić takie najlepsze, największe atuty naszej placówki, czym by to było?
Mhm. Słuchaj, pewnie gdyby się rozmawiała z innym dyrektorem, czy może nauczycielem, który stawia tylko i wyłącznie na naukę i wyniki dydaktyczne, to powiedziałabym, że to jest ogromnym naszym atutem, ale jak wiesz, świat się zmienia. Rzeczywistość już nie jest taka, że tylko samą nauką i tym, że osiągamy dobre wyniki, jesteśmy w stanie realizować nasze plany.
Mhm.
Bardzo ważne, uważam, i najważniejsze tu w naszej szkole jest to, że panuje tutaj taka atmosfera dobrostanu dla, dla młodego człowieka, dla młodzieży.
Mhm.
I to jest największy atut, taka otwartość, to, że nauczyciele dbają o dobre samopoczucie swoich uczniów, o to, żeby ten proces nauki przebiegał w jak najbardziej korzystnych warunkach. Stąd też uważam, że takim bardzo istotnym elementem jest pomoc psychologiczno-pedagogiczna, która tutaj jest udzielana. I to ze względu też na to, że uczniowie chcą rozwijać swoje zdolności i je doskonalić, czyli w tym kierunku też to idzie, albo dla tych osób, które przechodzą w swoim życiu jakieś trudniejsze momenty.
Mhm.
Natomiast uważam, że jest to bardzo ważne i wielkim atutem naszej szkoły jest to, że każdy uczeń jest tutaj dostrzegany i odpowiadamy na jego potrzeby.
Tak, nie ma osób anonimowych w naszej szkole i to jest faktycznie wielka zaleta. Wydaje mi się, że każdy jeden uczeń jest w stanie powiedzieć, że jest dopieszczany Zauważany.
No, <laughs> ja mam taką nadzieję. No, myślę, że powinien czuć się zaopiekowany i faktycznie tak jest, że od pana dozorcy, od pana woźnego, poprzez panie sprzątające, nauczycieli i, i aż tutaj do dyrektora. Rzeczywiście tak jest, że, że staramy się was dobrze poznać.
Tak, i mogę powiedzieć to na własnej skórze, że faktycznie <laughs> nie ma, nie da się ukryć przed czujnym okiem pani dyrektor.
<laughs> No nie wiem, czy to jest taki atut, <laughs> ale potraktujmy to w ten sposób.
<laughs> Oj, jak najbardziej. Tak, jak myślę, że, że naprawdę można czuć się po prostu bezpiecznie.
To na pewno.
Tak. No i dobrze, jak już wydaje mi się, że to jest taki, już rozwinęła Pani ten temat, jak skutecznie oczywiście. Wydaje mi się, że taką ostatnią rzeczą, na, na którą poświęcimy czas w dzisiejszej rozmowie, byłaby taka bardziej materialne dorobki naszej szkoły i nie mówię tutaj o jakichś nagrodach.
A, okej, rozumiem, że chodzi ci o miejsce, o to, o bazę.
Tak, tak. Czym, co oferuje nasza szkoła w takim wypadku?
Mhm, okej. No myślę też, że y, taka nauka, cały ten proces tworzenia atmosfery, czyli to, że tutaj są tacy wspaniali ludzie, e, należy dla nich też tworzyć przyjazne środowisko. I na pewno przyjaznym środowiskiem jest baza. E, Mamy dwadzieścia dziewięć sal lekcyjnych, z czego dwadzieścia trzy to są pełnowymiarowe sale, bardzo dobrze wyposażone, nowoczesne, z wygodnymi krzesłami, z tablicami multimedialnymi, telewizorami smart i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Mamy, bo mówiłam też na wstępie o rozwoju fizycznym, mamy aż trzy sale sportowe, to znaczy balon tymczasowy, halę taką, która fantastycznie sprawdza się dla, do gier zespołowych, małą salę gimnastyczną i pełnowymiarową halę. Mamy boiska wielofunkcyjne, mamy bieżnię na zewnątrz, mamy trochę terenu zielonego, no i super, super dziedziniec, na którym można spędzać fantastycznie przerwy.
Mhm. Oj tak.
No i myślę, że takim wspominanym tu przed wywiadem atutem ogromnym jest szama u Sobieskiego. Haniu, powiedz, co to jest szama u Sobieskiego?
Szama u Sobieskiego. Szama u Sobieskiego to jest nasza stołówka bufet, miejsce odwiedzane przez tłumy. <laughs> Każdy lubi spędzać tam w chwilę czas, jak tylko nie ma właśnie tych wspomnianych tłumów niestety, ponieważ tutaj tłoczno się robi w pewnych momentach. Jest to miejsce otwarte, pełne, znaczy właśnie z dobrym jedzeniem, z wygodnymi miejscami do siedzenia. Jeśli, nie wiem, w trakcie okienek, które niestety, wydaje mi się, bo to jest taka fajna przerwa, nasza szkoła wprowadza do planu uczniów.
Mhm.
Można sobie tam spokojnie usiąść, odrobić lekcję, pouczyć się. Jest to naprawdę przyjemne miejsce, bardzo fajnie zagospodarowane, odnowione, wydaje mi się, w zeszłym roku.
Mhm. Tak, oczywiście. I takim miejscem, gdzie można spędzić te przerwy, o których wspomniałaś, no bo okienka zazwyczaj powstają na takich przedmiotach, które nie są obowiązkowe dla uczniów.
Mhm.
Można też spędzić te przerwy w bibliotece, czytelni, która pełni funkcję takiego miejsca relaksu i też jest centrum multimedialnym, a na korytarzach mamy sofy wygodne.
Sofy i stoły do ping-ponga. To warto o tym, że właśnie nie warto o tym zapominać, ponieważ <laughs> trzeba o tym powiedzieć.
<laughs> Trzeba o tym powiedzieć. Ruch to zdrowie.
Ruch to zdrowie, a przede wszystkim jaka zabawa. Przecież nie da się ukryć, że to jest jedna z bardziej właśnie obleganych miejsc, poza tą szamą <laughs> Sobieskiego.
Tak, to prawda. No właśnie. Ja myślę, że trochę tak potraktowałyśmy temat szkoły inaczej, tak niestandardowo, prawda?
Tak.
Bo no wiemy, że przychodzicie tutaj um, nasi widzowie i uczniowie i ty, Haniu, przychodzicie tutaj, żeby się uczyć, a my nauczyciele przychodzimy tutaj, żeby z wami pracować i oddać jakby najwięcej z siebie wiedzy, umiejętności i pokazać wam pewną drogę. Natomiast pewnie oferuje to każda szkoła, chociaż chciałabym bardzo zareklamować kadrę pedagogiczną naszej szkoły.
Mhm.
Poczynając od pani wicedyrektor Beaty Wilkowskiej, która jest wieloletnim pedagogiem i to ona koordynuje pomoc psychologiczno-pedagogiczną, o której wcześniej powiedziałam, poprzez wykształconych bardzo dobrze nauczycieli doskonalących swój warsztat, warsztat pracy i umiejętności.
Mhm.
Są to osoby z tytułami doktora, to jest kilka takich osób i to jest fajne, że chcą się dzielić swoją wiedzą. Są osoby, które chętnie angażują się na przykład w takie projekty jak Erasmus, który realizujemy.
Mhm.
No wiadomo, na razie nauczanie zdalne pokrzyżowało nam plany, ale wszystko przed nami. Także zachęcam, zapraszam, bo nie dosyć, że będziecie otoczeni naprawdę dobrą opieką specjalistów i fajnych nauczycieli, to jeszcze będziecie mieli fantastycznych tutaj kolegów, bo myślę, że atmosfera, którą tworzą uczniowie, jest doskonała.
Jak najbardziej. Tutaj jeszcze dopowiem, że tutaj nauczyciele faktycznie y, mają tę wiedzę, chcą się nią dzielić i przekazują ją w bardzo skuteczny i przystępny, przyjemny sposób. Y, każdy znajdzie coś dla siebie, każdemu będzie odpowiadać to, co odpowiada.
No i świetnie.
<laughs> I myślę, że to jest najlepsza rzecz do zagwarantowania i którą fa- faktycznie spełnia nasza szkoła. Także wydaje mi się, że w tym miejscu mogę na razie Pani podziękować.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję za spotkanie, miło bardzo mi było i sobie tak myślę, że to pierwszy wywiad, więc popracuję nad sobą.
Więc <laughs> myślę, że pierwsze koty za płoty, następnym razem będzie tylko lepiej i właśnie liczę na następny raz, prawda?
<laughs> Dokładnie. Dzięki. A oczywiście ja myślę, że we wrześniu, <laughs> kiedy przyjmiemy właśnie oto tych oglądających nas teraz kandydatów. Dzięki.